Siema, siema, z tej strony ArczaN z kanału dwa metry Rozrywki. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Jest to już nasz trzeci odcinek z Call of Duty Warzone. Tym razem wraz z moją ekipą na wczorajszym live'ie wykręciliśmy całkiem niezły wynik na czwórkach. Także jeżeli chcesz zobaczyć, ile tych fragów było, to zostań do końca materiału. I tym samym chciałbym Was zaprosić na mojego fanpage'a na Facebooku oraz na moje live'y, które odbywają się w poniedziałki, środy i piątki od osiemnastej oraz dzisiaj w sobotę od godziny siedemnastej. Także zapraszam na kanał Twitch T V dwa metry Rozrywki. I cóż, nie pozostaje mi nic innego jak życzyć Wam miłego oglądania. Do zobaczenia na streamkach. Trzymajcie się. Cześć, cześć.
Ej, no musimy coś wygrać, panowie, już raz nam się udało, to czemu nie drugi?
To może na Stora próbujemy.
Dobra.
Na dach?
Od dachu, tak.
Battle Royale.
Oznaczam strefę lądowania.
Oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny.
Dobrze, żołnierzu.
Do waszej pozycji zbliża się chmura gazu. Lepiej ruszajcie. Wasz główny cel to wybić wroga.
On tam jakaś bestia się odezwała, słyszałem.
Ta, u mnie pies szczeka. Jak głupi. Ty, Stor chyba czysty jest ogólnie, nie?
Czujnik czysto?
Ej, ja w ogóle nie wiem, czy ktokolwiek leciał na ten Superstore, nie?
E, czujnik czysto.
No dobra, ja skaczę w dół, nie?
Zaskakujemy.
Zaraz się dowiemy, zaraz się dowiemy.
Ja na dole jestem, nie? Nikogo nie ma.
No my też jesteśmy na dole. Kasa jest, to jest najważniejsze.
Ja mam boksa jeszcze jakby co.
O, ja mam czerwoną. Ja mam kewa boxa.
No to dobrze.
Kewy by się przydały. O, druga czerwona. Dobra, panowie, dawajcie nasz rzut. Ammo boxa mamy, kewa boxa. Wszystko jest, co potrzebne.
Dużo, Gucio, dużo. tysiąc dwieście punktów. Dużo.
Pozdro dla Gucia, który nas słucha i ogląda. Adrix, kupujesz sam, co?
Nad nami B S P wroga.
No, jak to?
Dobra, ja kupuję B S P, no.
Puścić? P S P? To i tak mamy na drugie, nie?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jak ktoś tu
Zrzut kasy, potwierdzam.
fajne pieniążki wyrzucił. Ej, lecą w kawę, nie?
To ja.
Pierwsze.
Pancerz tutaj.
Zrzut uzbrojenia zaraz dotrze.
Dajcie to ammo.
No, czekaj, no. Adrix, ammo?
Macie kasę, ja mam na lot jakby co.
Ja mam B S P.
Hajs tu leży. Bierz ile trzeba.
Ja też mam B S P.
No to weźcie jeszcze jedną.
Ktoś tego potrzebuje?
Tu macie.
Ja prowadzę. Zrzut kasy, potwierdzam.
Ja tu siedzę.
Siądę obok.
Jest tu handlarz.
Ja puszczam pierwszy, żeby nie było.
Chcę coś kupić.
Dawaj.
Siądę obok.
Przy, zaraz przy głowie, nie? Jak podjedziemy. O, ktoś wziął tą głowę.
Dawaj, no i podjeżdżamy, podjeżdżamy.
Dawajcie, dojeżdżamy, no.
Puszczaj, puszczaj.
No.
O
O Jezu.
Wow!
kur...
Dobra.
Oni się tu strzelają z kimś.
Jeden leży. Nie żyje?
Na openie są.
Silosy mamy, uwaga.
Dobra, dwóch leży.
Silosy mamy, uwaga.
Ja leżę, leżę, leżę. Kurwa, no te silosy.
Ostatni leży.
Ja cię.
Ej, dobra, to czekamy tutaj, nie? Może ten... E...
Oto gułag. Jeśli
Ej, patrz, jeszcze
Silosy
przetrwacie,
jeden ucieka.
podjeżdżają.
będziecie mogli wrócić.
Od silosów macie na pewno.
Zaczęła się zadyma.
Jest tam snajper, no.
Na silosie.
Doprowadź się do ładu. Teraz kolej na ciebie.
Powalony.
Ładnie, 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 Adrix. Mam...
Nalot puszczam. Bez kewa. Na blisko powalony.
Słuchaj, żołnierzu, jeśli wygrasz, to wrócisz do służby na froncie, ale jeśli przegrasz, to koniec z wojaczką.
Nic z tobą taka gra, kurczę. Ani nie grasz, ani nie dasz kolegom pograć.
Twoja kolej, żołnierzu.
Nie no, żartuję, mordo.
Zrób porządek w tym
Dobrze, dobrze, walcz.
Podnieśli się, znowu powalony.
skurwiele.
Tu na blisko jest za silosem.
Podjeżdżam.
Bez kewa.
Kopali ci dupę, wracasz do bazy.
Kurwa, no.
Powalony.
Dobiję ci.
Ja pierdzielę, dziesięć H
Moja
Nie żyje.
Wszyscy
P.
drużyna może zapłacić za twoją wolność.
leżą? Wszyscy leżą. Dobra, już cię wykupujemy, Arcim.
To ma kasę.
Spokojnie, spokojnie. Idźcie go wykupcie, nie? Po, po swoje rzeczy też. Ci też już byli po tym, po zrzucie. Ale surprise'a mieli, co?
Jesteśmy w bezpiecznej strefie.
Widzę kasę.
A, bo to gdzie mam te rzeczy? Ja, o.
No tam masz na niebieskim, nie? Dobra, my się tam cofniemy, bez problemu. Czekaj, e, Adrix. Zrzuć kasę, nie? Bo ty masz mało, gadałeś, nie?
Ja go użyłem.
Użyłeś go, dobra. Trudno. Patrz, jak moja te nogi rozpędza. Widzisz to? Widzisz to ktoś w ogóle? Teraz się rozpędziła dopiero.
Dobra.
Ale ci panowie mieli naprawdę nieprzyjemną sytuację.
Stąd głowę zabrali, nie? Z niebieskiego pingu, możemy tam
W ruchu.
No ale oni, oni, ale oni...
podjechać.
No.
Ja mam B S P puścić?
Ja prowadzę.
Ja...
No, zaraz, zaraz, zaraz.
Zostawcie miejsce dla mnie.
Zaraz, ja też mam B S P jedno. No to auto weź, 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 olej je.
No dobra,
My jesteśmy w tym.
Czekaj, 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 czekaj.
kawałek podjechać.
Zostawcie miejsce dla mnie.
Już strzelam.
Puszczę już B S P.
Zwiat już w drodze.
No mamy tutaj, na niebieskim pingu, no.
Potwierdzam cel.
Dwie ekipy.
O, dwa pimy.
O, ej, skaczą tam.
Wsiadamy?
Dobra, tu wysiadamy, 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 wysiadamy. A ja tam się dwa teamy łupią.
To dawać.
No.
To jedziemy, jedziemy.
Kurwa, to moje, jak te moje nogi rozpędzi, to... Oni są na openie, na openie, no.
Na openie są.
Jeden leży. Leży drugi.
Ja nie mogę, ty. Trzeci leży.
Bez kewa.
Leży, leży. Jeszcze jeden tu gdzieś.
Jeszcze jednego mam.
Leży.
No i pięknie.
Nie będziemy B S P na jeszcze jednego puszczać, nie?
Nice.
I
Nie, to Aro go zabił, dobra.
Ej, kasetówka tu jest?
drop poleciał gdzieś.
Oznaczam sprzęt.
Ja gdzieś słyszałem, jak drop
Ja...
Ja mam B S P, nie?
leciał.
Ja wezmę.
Żyjemy wszyscy, ta? To jest najważniejsze.
To jest.
Ja mam pakę z kewami, w razie czego. Gdzie strzelasz, Adrix?
Spoko, Mati, spoko.
Helka leci.
Śmigłowiec wroga!
Eee, co możemy zrobić, no?
O, gościa trafiłem w tej helce.
Nie zdziwię się, no. <laughs>
Bez, bez kewa.
Leży jeden. <laughs>
Leży?
To ten, to ten sam. Tak.
Zależy, no.
Po kewie.
Nie gadaj, stary, ty to jest... Weź.
Po kewie.
To się grać nie da, stary. Ty nas normalnie... A. Ja nawet nie mam polskich słów na tego. <laughs>
O, znowu gościa trafiłem. Znowu dostał.
Oznaczam cel.
Bez kewa.
Ej, ta helka się pali. Helka się pali.
Leży kolejny.
<laughs>
<laughs> Ja nie wierzę, stary. Ej, dobrze, że to jest na streamie wszystko nagrane, nie?
A, ta, ta, ta akurat perspektywy nie mam, nie?
No.
No ale jest dźwięk, nie?
Leży trzeci.
No co ty gadasz, stary?
O, widziałem jak leciał.
A,
Ostatni kierowca został, nie?
dobra, bierzcie te B S P czy coś.
Ja mam B S P, ja mam.
To jedziemy, bo za długo.
O ja pierdzielę, co to siadło?
Ej, dobra, chodźcie, chodźcie po duchy.
Ducha?
No i co, idziemy do dziury?
No po co do góry?
Nie.
No tak.
Zbliża się chmura gazu.
Tak, sprawdzić coś w dziurze.
Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Nie, idziemy dalej, nie?
No.
Głowę gdzieś trzeba przyczaić.
To nie lutowane, no ale bez sensu.
A ma ktoś B S P?
Ja mam.
Ja, ma, a ja mam on, ten nalot kasetowy.
Koronka się przemieszcza.
Co puścisz?
W naszą stronę.
Pokażę.
Dawaj. Z helki umiesz powalić, no.
Bez kewa.
Leży.
Leży?
Brawo.
O, to ty byłeś znowu.
Wasz cel nie żyje. Porządna robota.
No ty.
Ja pierdzielę, co za ty.
No co za tym, ja, ja się nie odzywam, nie?
Dobra, co, co dalej? Sklep jakiś.
No, dawaj domki, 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 no sklep, sklep, patrz, każdy, ja mam dziewięć koła, ja potrzebuję surfreza, nie?
Handlarz oznaczony.
Ja już mam jedno, ja już mam B S P, kup se surfreza, mordo.
Ja sobie nalot kupię.
Jedno już jest B S P, resztę kasy rzucę, nie?
To może odpalcie jedną B S P.
No odpal, odpal.
Dobra, palę.
Nad nami nasz B S P.
Dobra.
Nasz openie są.
Nasi wysłali ostrzał kasetowy.
Dobra, trzymajcie kasę. Leci kasa, hop.
Zbliża się gaz.
Rzut kasy, potwierdzam.
Oznaczyłem punkt nawigacyjny.
Mamy na plecach tak samo jednego typa, nie?
Auto, auto wzięli. Jest zniszczone, powalony pojazd.
Oznaczam pojazd.
Dawaj, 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 zajeżdżamy.
Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, panowie.
Dlaczego?
Po kewie jest, dobra.
Wszyscy w bezpiecznej strefie.
Jeszcze jeden się czołga, dobra, nie żyje.
Jeszcze jeden za samolotem.
No tam dwóch jest, nie? Jeszcze. Helka leci. Znowu.
Nie no, patrz na... Ej, za samolotem, przed samolotem, przed samolotem, panowie.
Śmigłowiec wroga!
Tutaj.
Przemieszczam się.
Dwójka tam jest.
Po kewie.
Uciekają.
Jeszcze tam do tyłu czekamy. To jeden wygląda powalony jeden.
Tak, dojeżdżamy, dojeżdżamy, dojeżdżamy. Dojeżdżamy, dojeżdżamy.
Jeden powalony.
Zwiad już w drodze.
Wykupili?
Dobity.
To teraz my jesteśmy w dupie.
Nie,
Na,
Nie, jakie w dupie.
niekoniecznie.
Damy radę, damy radę.
na upenie.
No, panie, na pewno jesteśmy, no.
Mamy gdzie się chować.
Na sklepie się ktoś wykupił.
Kurwa, jeden procent maski sobie zmieniłem, no.
To oni, no.
Przebiegają tam.
B S P, B S P, puszczam.
Nad nami nasz B S P.
No i oni wszyscy do helki lecą, nie?
Lotnik.
Bez kewa.
No to znowu trójkę ściągnę w tej helce.
Podjeżdżamy, Rudy?
Tak.
Jeden leży, cała drużyna.
Jeszcze jeden jest.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze jeden tam jest, no. Ej, następny raz podjeżdżałem z drugiej strony jeszcze.
O kurde, dostałem.
No, z drugiej strony dostałeś.
O. Ostatnie pięć ammo ma.
Mam tego tutaj.
Jeszcze, jeszcze nas następny team podjeżdża.
Skąd?
Lotnicy. Oni są tu na banku.
Z tej strony jeden.
Powalony tam.
Karabin snajperski oznaczony.
Współrzędne przyjęte.
Tam. Kurwa, nie umiem zaznaczyć, no.
Oznaczam karabin szturmowy.
Tam jest powalony. Na białym.
Rudy, Rudy, dajcie kasę. Czekaj, dobra, ja, ja nazbieram, nazbieram na niego tu. Tego lutu.
Udać się w
Na moim marku są.
Tu jeden jest.
wyznaczone miejsce.
Na dole jeden, tam gdzie samolot przebiegł.
Ej, Rudy, nie mogę cię wykupić, masz gułag, tak?
Idę tam.
Gułag.
Twój sojusznik jest w gułagu.
Oni są gdzieś na hangarze, nie? Tam jednego gościa widziałem.
Jeśli uda mu się przetrwać, będzie mógł wrócić do walki.
Tam była czwórka na hangarze.
Tam są.
Nieprzyjaciel.
Leży. Walę nalot.
Uwaga, nadlatuje nas nalot precyzyjny.
No tu kolejny nalot mam dobity.
Nice.
Nad nami B S P wroga.
Oj. Macie to B S P?
No, e, nie.
Sojusznik może już wrócić na front.
Dobra, mogę kupić?
Przebiega na
Oznaczam
B S P?
policję.
helikopter.
Nad nami nasz B S P.
Udać się w wyznaczone miejsce.
Ja do lewej wtedy
No w chuj ich tam mamy, no.
Współrzędne przyjęte.
biegnę, nie? Ty tam jeszcze jest cała czwórka.
Idę tam.
Na niebieskim pingu.
Gdzie idziemy? Nie przez open na pewno, nie?
Na niebieskim pingu jest cała czwórka. Czterech snajperów. Uważaj tam, Bobski, nie?
No, ja pod, podejdę trochę bliżej.
Leżę.
Jeden leży. Też leżę. Ja się podniosę, nie? Czekaj, zaraz, zaraz, zaraz po ciebie wracam, nie?
Ja nie.
Tylko się ubiorę. Jesteś schowany, nie?
No, z kamieniem.
Kurwa.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy.
Dobra, panowie, bo znowu teraz, teraz tracimy wszystko, nie?
Walcie do nich, nie? Żeby Bobski mógł przebiec.
Dobra, ja sobie przebiegnę bez problemu, no.
Ja nawet kewów nie będę ubierał, nie?
Zeszli na dół.
Bo to nie ma...
Ja nie mam ammo już.
Ej, oni... O! Nie podniosłem cię, dobra. Do czego chcesz?
Snajperki.
Ja mam pewnie czterdzieści.
Oni zeszli pewnie.
Czekaj, oni, oni muszą w naszą stronę iść na pewno.
Biorę stery.
Chodźcie, bierzemy się i...
Arek, Arek.
Są na, są na openie. Są na openie.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Tu są, centralnie tu są.
Duży kaliber, tutaj.
Który ping?
Przekazuję współrzędne.
Dalej są na tym budynku. Dalej są na tym budynku. Na sto procent. Widziałem jednego. Nie? Dalej są jeden.
Na pewno jeden zeskoczył, na pewno jeden zeskoczył.
Oznaczam cel.
Trzeci.
Mamy tu cel.
Trzeci.
Wróg oznaczony.
Powalony.
Uwaga, nadlatuje nasz nalot precyzyjny.
Dajcie kasę, dajcie... No.
Nalot puściłem.
Adrix, daj.
Dobity i kolejny powalony jest.
Dobra.
Daj kasę, daj kasę, daj kasę.
Ale nie wal nalotu jeszcze, nie?
Zbliża się do was chmura gazu.
Nie ma po co.
Zamknęli drzwi, zamknęli drzwi.
Wykupili się tam na sklepie?
Ja do prawej biegnę szybko, nie?
Mamy strefę, mamy strefę generalnie.
No to pod hangar biegnę.
Idę tędy.
Mam pod samolot, pod samolot biegnę.
Nie!
Przemieszczam się tam.
A zaraz będziemy uciekać stąd, mordo, helką. Niepotrzebnie. Adrix, znowu
No to zaraz,
Strzelają z prawej.
wyrywasz.
też zaraz muszę uciekać. Gaz ich ściga.
Skądś strzelają, skądś strzelają.
Tu dalej, stąd.
Oznaczam cel.
Leży jeden.
Po kewie.
Leży tam?
Tak.
Powalony jeden.
Uwaga, nadlatuje nas nalot
Dru dwóch, dwóch leży.
No to nalot.
precyzyjny.
Leci. Jeden dobity na pewno.
Mhm. Kolejny ląduje.
Ej, ląduje tam.
O, prawie go trafiłem. A drugi jeszcze jest na klatce, widziałem, nie?
A drugi zleciał.
No coś, no to czwarty jest na klatce. Wyskoczyli z dachu.
Idą w naszą stronę, tak?
Jeden bynajmniej. W prawą stronę wyskoczył, na zielony budynek.
Dobra, to już chuj. Dobra, Adrix, cofnij, cofnij.
Jest, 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 jest dalej.
Bądźcie ostrożni.
No to jeden skoczył.
Po, bez kewa, bez kewa.
Wrogowie wszystko już tu
Mięta bez kewa.
Nie. Zeskoczył.
Skacze. Mięta na górze bez kewa. Powalony. Przy policji.
Oznaczam pozycję docelową.
Nie mam nalotu, panowie, no. Puściłbym, no, ale co zrobisz?
Nikt tam nie widzę, że do niego podchodzi.
Adrix tam dojeżdża. Ja biegnę za nim, no.
Powalony.
Dawaj się do Adrixa.
Brawo.
Nie wiem, Helką? Rudy?
Tam poleciał gościu?
Przekazuję współrzędne.
A, Rudy.
Ja tym polecę.
Ej, dwóch jest tutaj, na niebieskim pingu.
Idę tam.
Już na ducha są chyba. Do, co, wjeżdżamy z M P pięć tam?
Będę pilotować.
Gdzieś tutaj, jest dosłownie naprzeciwko. Mnie killa potwierdził. Jest. Góra.
Jest, widzę ślady.
Gdzie są?
Leży, leży.
Ale jeszcze drugiego słyszałem.
Pod nami chyba.
Leży.
Ej, ja też tak migam ci laser?
Jeszcze jeden. Na mnie, na mnie. No, no ludzie, no.
Aj, aj, aj.
Wszedł do środka?
Zostawiacie w ogóle. Tak przecież chcecie rozdzielać to po dwóch, nie?
No ja biegam z Adrixem, nie?
Chodźcie górę, chodźcie do góry.
Ja wchodzę, wchodzę. Ja wchodzę sam, nie?
Oznaczam punkt medyczny.
On jest na samym dole.
Na dole?
Tak, mam. Dobra.
Mam go.
Brawo, ładnie.
Dobra, czekaj, bierzcie, chodźcie, gdzie ta
Na plecach.
Mam tu mały kaliber.
helka? Ta helka jest na dachu.
Nie na dachu, na dole.
Na dole, dobra, ja idę po helkę. Lecimy.
Ale mnie zajebiście laguje.
Gościu tam lądował, nie?
Nie, widziałem, widziałem.
Gdzieś tu.
Przemieszczam się tam.
Chodźcie, le... Idzie, idziemy po tego? Tam, tam idziemy, tam, dobra.
A co z tą helką robimy?
Tylko ja se, tylko ja se muszę wziąć swoje bronie, to ja tam zlecę, może zdążę.
Zostawiamy?
No, od razu.
Też zdążysz.
I weź helkę, i weź helkę.
Łap kasę szybko.
No, szybko. Dobra, po helce.
Helkę zabrali.
Dobra.
Dobra, ja spadam tam na swoje rzeczy. Może... No, nie zdążę nawet.
Zdążysz, zdążysz, zdążysz. Nie schizuj. Leć od razu, leć od razu. Ej, wracamy, wracamy tam.
No ale tam gaz już leci, nie?
Ta już ma rzeczy w gazie.
Ej, to tu masz, tu, tu masz pełno rzeczy, nie?
Zaraz tak spadnie zrzut.
Gdzie te pełno?
Zaraz tak i spadnie.
Tu i tak, tu masz kara, tu masz kara, tu masz F F R-a, nie?
Karabin snajperski oznaczony.
No i to mi wystarczy.
Dawaj tu ląduj, nie?
Oznaczam karabin szturmowy.
Amo?
Dobra. No i git.
No. Kawy chcesz?
A lewa czysto?
No daj.
Ja dostałem dziś od snajpera.
Skąd dostałeś?
Tam jest.
O jest, plecy, plecy, no.
Udać się.
Tutaj, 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 tutaj.
Leży.
Tutaj, koło nas.
Po kewie.
Na niebieskim pingu.
Leży drugi.
My tu mamy trójkę, tu na pomarańczowym, no.
Dobity, jeden.
Przemieszczam się.
No dobiłem ci jednego.
Udać się w wyznaczone miejsce.
Dobiłem drugiego.
Jest tam jeszcze snajper. Na pomarańczowym.
Za tymi kamieniami?
Tak.
Odchodzę.
Czy był? Oni na dół mogli zlecieć tam.
Za chwilę.
Na pewno zleciał.
Po lewej stronie są na niebieskim pingu też, nie?
Przemieszczam się tam.
Tutaj biegną, tutaj.
Dobra.
Mamy tu cel.
Leży, jeden leży tutaj. Robicie go jak możecie.
Nice.
Dobity, dobity.
Ładnie. Jeszcze jeden tam jest. Jeszcze jeden biegał w górę, nie?
Przemieszczam się tam.
Na sto procent.
No ja widziałem, widziałem.
Jest, przebieg, przebieg tutaj, tutaj ta strona, ta strona jest, jest właśnie tam przed tobą, Adrix.
Przemieszczam się.
Mam go.
Brawo.
Ładnie, ładnie. Let's go, let's go, panowie.
piętnaście fragów.
Zbliża się chmura gazu.
Ule.
Ale dobrze,
Przedostać się do nowej bezpiecznej
No ale.
na składach się liczy
strefy.
szesnaście.
suma. Jak wygramy, wstałem na YouTube.
Tak. Ale ArczaN, ty też masz sześć, więc nie jest tak źle.
No.
Zrzut uzbrojenia zaraz dotrze.
dziesięć mniej, no ale to jest Adrix, no.
<laughs> Z lewej strony się
Macie?
Gdzieś tu dobrze biją.
strzelamy, nie? Tam gdzie jest trak z
Chłopski, daję, daję ci na B S P.
Macie jakieś kewy?
Tak, ja mam osiem, mogę ci rzucić.
Ja mam skrzynkę.
No to rzucę skrzynię.
B S P i puszczać od razu?
Nie.
Trzeba pójść.
Dobra, puść.
Tu skrzynka leci. Skrzynka tu leci.
Ja tu, tu możecie sobie kewy uzupełnić, nie?
Pancerz tutaj.
Jeszcze.
Odwołuję to.
Tam gościu wylądował.
Dobra.
Cel tam!
Gdzie ty tą skrzynię gdzieś? No dobra, tam.
Ty masz osiem, no to po co ci?
No ale wyrzuciłem, żeby sobie uzupełnił, nie?
A.
Suf jedzie.
Jedzie prosto na nas, wysiedli.
Na koronkę jedzie, na koronkę bierze.
Zbliża się chmura gazu.
Mówiłem.
Nie dajcie mu do tego suwa dojść.
Na dole jest.
Przekazuję współrzędne.
Dobra, uciekł.
Jak ja go nie trafiłem, to ja nie mam pytań, nie?
Dobra, panowie, musimy do góry uciekać. Bo już te, jak nie uciekniemy do góry, to nie wygramy tego.
No to jest pewne, nie? Po lewej stronie są też goście, od razu mówię, nie?
Tu są.
Oznaczyłem punkt nawigacyjny.
Tam był gość na moim marku.
Pozostało tylko dwudziestu pięciu.
Polecam sobie ducha wziąć, jak ktoś nie ma, nie?
Mam.
Kurwa. No właś po tych kamieniach. Ty no nie wlezę tu, nie? Co jest? Ducha?
Gościu leży, z prawej strony, dobity.
Po kewie?
Dwóch tam jest.
Dostał z góry.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
Bez kewa ten co biegnie.
Przemieszczam się tam.
Żyją?
O kurde, ale bije, o Jezus.
Ja też dostałem. Ja mam samo.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Adrix, walcz, walcz, walcz. On mi też kawik zbił, nie wiem czy...
Z dachu wali, z wysokiego.
On ma chyba łochaka w ten tybek, nie? Ogólnie, bo stary...
Idę tam.
Trójka padła za szybko, nie?
Powalony na dachu.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Nie mamy nalotu, nie?
Nie.
Ty, to jest moja miejscówka. Ja lecę na kampę swoją. Bobski, ty chyba wiesz jaką, nie?
No, lecę za tobą.
A ten na
Na drzewo lecę.
No.
Na drzewo, na drzewo lecę.
niebieskim marku zginął?
Nie, tam jest dwóch gości dalej, nie?
Patrzcie plecy, panowie. Plecy pusto. Ej, plecy, plecy, plecy.
E, lewa, lewa, lewa.
No.
Nie wiem skąd. Nie mam kewu.
Ja też nie wiem skąd.
O kurde.
Tu jest.
Po samolotem, po samolotem, samolocie, w samolocie.
Dwójka, dwójka, dwójka w samolocie, dwójka, dwójka.
Powalony jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tam jest, uważaj. ArczaN.
Dwa teamy tu są, tam jest, z lewej strony. I tu jeszcze.
W samolocie podnieśli się, podnieśli się w samolocie.
Tak, tak, tak. Aro, zaraz po prawej stronie masz
Ja pierdzielę, to jest walka.
Wiem.
w samolocie gość.
Przemieszczam się tam.
No on wie, on wie, on wie, on wie.
Chowaj się tu, kładź się, kładź się gdzieś. Kładź się gdzieś.
Mamy tutaj w samolocie, zaraz koło ciebie, Adrix.
Zbliża się chmura gazu.
Leży w samolocie, dobity.
Przedostać się do nowej,
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden tam
bezpiecznej strefy.
Na niebieskim marku jest trzech.
jest. O, o jest, jest tutaj, przed, przed wami, o.
Ja mam samoresa. Osłaniaj.
Się podnoś. Się podnieś, podnieś, podnieś się.
Adrix na drzewie siedzi.
Ja za-, zauważył mnie.
Kurwa, dobra.
Co?
A, tak dobra gierka była, panowie, tak byście.
Dalej w tym samolocie siedział, kurde.
No, tam była dwójka, tam mówiłem. Mówiłem, że tam jest dwójka, nie?
osiemnaście fragów, o, ładnie poszło.
sześć, sześć i cztery to ile to mamy razem? No ładnie, ładnie, ładnie.
No.
Ładnie, panowie.
trzydzieści cztery, nie?
No. Ładnie, ładnie. Dobra.
Także moi drodzy, taki to był meczyk w naszym wykonaniu. Jeżeli Ci się podobało, to pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza pod tym filmem. To zawsze mnie jakoś pozytywnie napędza do dalszej pracy. I cóż, do zobaczenia na streamkach. Trzymajcie się. Cześć, cześć.